Cześć, siemano, z tej strony ja Sofia, to kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj mam taką trochę inną grę, ponieważ jest, słuchajcie, Roblox. I dzisiaj przechodzę sobie obby, który już w małej mierze już przechodziłam osiem stage'y. Uj, <laughs> nie wiem, czemu te stage się zapisują, tak więc jest tutaj bardzo dużo stage'y. I mam nadzieję, że coś jest jakaś niespodzianka na końcu czy coś, tak więc przechodzimy już ten stage. I mamy właśnie tak fajnie napisane dziesiąty stage. Nie wiem, skąd to się wzięło to, że mam właśnie tutaj już jedenasty. Miałam... O nie! Jestem słaba w obby, słuchajcie. Mam nadzieję, że to się poprawi. Jezu. Tak postanowiłam wrócić do Robloxa, bo no jakoś tak kiedyś grałam, a teraz postanowiłam po prostu do niego wrócić. Okej. O nie, wzięłam stage? Tak, ja wzięłam stage. Czemu mi tu... Po... Aha, jest dwunasty stage, spokojnie. Tutaj mamy trzynasty stage. Okej, jakoś mi to w sumie... Jeżeli chcecie... <laughs> Jakoś mi to w sumie idzie, dobra, dokończę. Jeżeli chcecie drugą część, czyli kontynuację tego obby, to napiszcie w komentarzu. Mam nadzieję, że to się nagrywa, a nie, że jest jakieś takie dziwne coś, że mi się nie nagrywa, bo bym po prostu oszalała. Dobra, słuchajcie. O nie, to jest takie złe! Okej. O nie, jak ja mam to przejść? Dobra. Czyli mamy to tak jakoś przejść. Salce, żebym kupiła coś na Robuxy, a ja jeszcze Robuxy w ogóle na... Pff, nie ma na Robloxie. Okej. Okay. Pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Dwudziesty stage. Dwudziesty stage, halo. Pyk, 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 pyk. Gdybym z kimś nagrywała, to by było fajnie, ale nie wiem z kim w sumie. Dobra. O nie, spadłam! Okej, jeszcze raz. O nie, jeszcze raz spadłam. Pomocy. Dzisiaj jest poniedziałek, słuchajcie. Poniedziałek, poniedziałkiem. Chyba? Oje. Okej, słuchajcie, są tam ludzie, widzę ludzi, okej. Przechodzimy ten parkour. <laughs> I jest tutaj bardzo dużo stage'y, więc no. Więc zostawcie łapkę w górę. Fajnie by było, gdyby pod tym filmem było, nie wiem, pięć łapek w górę, to wtedy nagrywam kontynu- kontynuację tej serii. Kiedy tyle będzie, to wtedy będę szczęśliwa.
No więc takie, jeżeli podoba wam się takie przechodzenie parkurów, takich jakby w B S P parkury, tylko tutaj są obby, to napiszcie w komentarzach i też napiszcie, jakie chcieliście by gry w kolejnym odcinku, ponieważ na B S P tak za bardzo rzeczy nie mam robić, na M S P tym bardziej. O Jezu, jak mi się poszczęściło, dobra. Nie jestem jakaś dobra w obby, ale jakoś mi się przeudaje. Dobra, jeżeli chcecie więcej serii, tutaj. Mm, okej, więc tak. Więc okej, więc lecimy tutaj bardzo szybko, słuchajcie, bardzo szybko sobie daję radę, tylko jak jakoś tak poszczególnie spadam. Okej, czy ja wzięłam tego stage'a? Już trzydziesty szósty, słuchajcie, stage, tak więc naprawdę szybko mi idzie. Doganiam jakiegoś ludka. Dobra, więc bardzo dobrze mi idzie, słuchajcie, bardzo dobrze. Okej. Tutaj jakaś dziewczyna jest w ogóle. Nie, hi, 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 coś. Jeżeli chcecie Map City, to napiszcie, bo ja gram w Map City. O kurczę, spadłam. Dobra, to jest... Ała! Ale mnie zdrętwiała ręka. O, jaka dziewczyna już wyruszyła. Nie, czemu ja tak spadam? Dobra, jeszcze raz. Co się dzieje? Czemu mi nie zadziałała spacja? Dobra, <laughs> jaka dziewczyna. Okej. Okay. Naprawdę fajnie by było, gdybyśmy na tym kanale dobili pod tym filmem tysiąc łapek w górę. Już chciałam tak powiedzieć dziesięć. No, jeden koło. Yy, czyli no, tysiąc łapek w górę. No to byłabym wdzięczna, gdybyście tyle dobili, ale niestety tyle nie będzie przez jakiś okres czasu, kiedy na... No nie! Czemu? Nie, czemu mi się to pokazuje? Bo co, nie umiem przechodzić, patrzą, nie umiem przechodzić, no to dobra, musimy jej dać. O nie, <laughs> jeszcze raz. Zginęliśmy, słuchajcie. Jakoś daję sobie radę. O nie, teraz po czym? Po tym? <gasps> Jak zgadłam, już myślałam, że po tym czerwonym będziemy musieli iść, ale nie. Aha, ja... To tak wygląda, jakby tutaj był jakiś klocek. A nie, tutaj żadnego klocka nie ma. To była taka zmyłka. Więc naprawdę tutaj, jak widzicie, ma już czterdziesty czwarty stage, tak więc fajnie. Napiszcie w komentarzach, czy przechodziliście ten stage, jeżeli gracie w Robloxa, jeżeli oglądacie ten film po prostu. Ja jakoś nie jestem fanką Robloxa, ale no, no czasami lubię sobie pograć po prostu. Nie mam żadnych problemów. O nie, jak ja mam to przejść? O nie, ja cały czas spadam. Dobra, tutaj mamy na... O, rozkminiłam to.
Okej. O nie! Nie, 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 zły, to może czerwony. Też zły, to może żółty, żółty, żółty. Okej. Czerwony? Nie, już myślałam, że czerwony, więc tutaj był żółty. Może tutaj jeszcze raz. Nie, tutaj akurat nie. Czyli dwa razy są żółte, żółte, żółte. I tutaj, nie, już bym na kogoś czekała, ale no, no, <laughs> nie chcę mi się. O, okej. O nie, jak ja mam to niby przejść? Okej. O nie, to jest za złe, dobra. Czemu ja przeskoczyłam kulkę? Nie wiem. Okej, dam sobie radę. Okej, da, dam, dam, dam radę. Nie, co ja robię? Słuchajcie, co ja robię? Okej, mniej więcej. A ja mam tutaj to przechodzić? Widocznie chyba górą muszę to przechodzić. O nie! Słuchajcie, pięćdziesiąty stage i chyba najtrudniejszy w moim wykonaniu. Nie, byłam przy końcu, naprawdę! Sofia, daj radę. Słuchajcie, na, na Robloxie się nazywa Magda Lisek dwa, ponieważ słuchajcie, dlaczego Magda akurat Lisek dwa? Ponieważ kiedyś bardzo szalałam za lisami, chociaż to jest to do teraz. A czemu Magda, nie Sofia? Bo kiedyś się nie nazywałam po prostu Sofia. Naprawdę, uważacie, że ja nie umiem tego przejść. Okej, więc, więc to jest nieco trudniejsze. A nie, dobra, tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery i tutaj może... Nie, tutaj nie, dobra. Raz, dwa, trzy. No to jest raz, dwa, trzy, cztery. Okej, gdzie tu skoczyć? Okej. O nie! O nie! Tego nie przejdę. Dobra, nie, dam radę, Sofia daje radę. Okej, daję radę. Na razie muszę się skupić, słuchajcie, tak jak na parkurach. No nie, byłam przy końcu, Sofia. Nie, co ja robię? Nie, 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 nie. Jest! Musiałam się skupić tylko, słuchajcie. Ojeju, to jest straszne. Ja tego nie przejdę. <laughs> Nie, dobra, żartuję. Ej, co to jabłko? Nie, do tego jabłka się nie da doskoczyć. A nie, nada się. O, oświetliło mnie. Czy coś tutaj jest takiego fajnego? Nie, to jest jabłko do ozdoby. Dobra. <laughs> Jabłko do ozdoby. Nie! Bym spadła na kolejny stage.
I by było na czterdziesty stage. No nie da się stamtąd wyskoczyć, patrzcie. Okej, da się jednak. Trzeba się zatrzymać. Co my tu mamy? Coś nieciekawego. Coś, czego... No i widzicie, słuchajcie, zabijam się. Ej, to było... Nie, nie da się tego zrobić tak jak w B S P. Nie, nie da się. Dobra, musimy to jakby tak... No co się stało? Ja nie dotknęłam przecież. Dobra, to jest dosyć trudne. Aha, dobra. Dotknęłam. Okej. Okay. Jezu. Czekajcie, będę musiała za chwilę sprawdzić, ile ten odcinek już trwa, żeby nie był za długi. Mam nadzieję, e, jakoś streszczam się z przechodzeniem właśnie tego wszystkiego, bo nie chcę, żeby to było jakieś... A nie, to, to, to akurat, to akurat. Nie chcę, żeby to było jakieś długie, że przechodzę jeden stage, nie wiem, w godzinę, bo chyba takiego czegoś byście nie chcieli zbytnio. A no nie jestem jakaś dobra w obby, ale staram się, staram się. Żeby nie było to jakieś za długie, ponieważ nie chcę tego odcinka prowadzić, nie wiem, w nieznane, tak, nie wiem, dziesięć godzin i już gotowy odcinek. Po prostu, no nie chcę. Czemu, w ogóle jeszcze tak, wam coś powiem, czemu na moim kanale była taka dosyć trochę dwu, dwudniowa przerwa, jak ja prawie codziennie w-, wkładam odcinki, ponieważ nie miałam co nagrać, a nie wie-, wiedziałam, jak przyjmiecie Robloxa. Chociaż ostatnio to jakoś gram, nie wiem czemu, w sumie sama. Jest! Sześć, y, podobno jest tutaj... Ile tutaj jest stage? Poczekajcie. Tutaj mam jakieś dziwne... Co? Ja tego nawet nie dotknęłam, a to już mnie zaliczyło, że ja to niby dotknęłam. Czemu ja tego nie dotykam? Patrzcie. Ej, tu będzie... To jest trudne, słuchajcie, to jest... No jak ja nie mam to niby przejść? Dobra, przejdziemy sobie tak. Tak. No ja niby tego nie dotykam, a słuchajcie, zaliczę to mi niby, że dotykam. Ej, to jest mega trudne, słuchajcie. No co, ja tego nawet nie do... Dobra, tu już dotknęłam. No, co, ja tego nie dotykam nawet, słuchajcie, tutaj trzeba o jeden fragment patrzeć. No rozumiem, że wyciągacie Robuxy, ale ja nie mam Robuxów nawet. O nie, co? Ej, słuchajcie, to jest nie do przejścia, to jest nie do przejścia. No przecież ja tego nawet nie dotykam, słuchajcie, ja tego nawet nie dotykam, a już mi pokazuje, że niby to dotknęłam.
Okej. Co? Już się wkurzyłam na maksa, słuchajcie. Już się wkurzyłam na maksa, patrzcie. Nie dotknęłam! No co się dzieje? Nie no, ja się wkurzę. N- nie, poczekajcie moment. Ja zatrzymam filmik, widzimy się za chwilę. Słuchajcie, udało mi się jakoś ten stage przejść, nie wiem, ale naprawdę skupiłam się. Naprawdę już się chciałam przeklinać, bo to było takie wkurzające. Nie mogłam tego w ogóle przejść. Cały czas mnie, nawet jak tego nie dotykałam, później się skupiłam, powiedziałam, dobra. S- skupiłam się bardzo mocno i no, jakoś mi się udało. Ale naprawdę trudno było, trudno było. Dosyć mocno trudno. O Jezu, Jezu, Jezu. Za chwilę mój kanał zmieni się, słuchajcie, w Robloxie, bo jakoś chcę więcej tego nagrywać. Nie wiem czemu. Naprawdę nie mogłam tego przejść. Napiszcie w komentarzach, czy przechodziliście to w Robloxie, kiedy oczywiście gracie w Robloxa, czy raczej nie gracie w Robloxa. Kiedy gracie, to na napiszcie w komentarzu, czy przechodziliście to obby jakoś, no, tutaj znowu mamy jakieś tutaj dziwne. A, a, aha. Okej. No sami zobaczcie, słuchajcie, skaczę. Okej. Ej, to jest trudne mega, ale udało mi się to, słuchajcie, przejść. I tutaj mamy kontynuację tylko w dół. Okej, udało mi się, słuchajcie. Tak więc jakoś mi idzie, idzie, tylko naprawdę nie lubię tego. O nie, słuchajcie, ja już widzę coś, czego ja nienawidzę. Okej, <laughs> jeszcze raz. Spokojnie, tutaj... O, strasznie mi palec boli od tego, od tej myszki. Będę musiała chyba sobie nową myszkę. Czemu ja przez chwilę przerywam i nagle nie mogę spać? Dobra, słuchajcie, udało mi się. To było mini proste, ale nie wiem czemu. To jest straszne, słuchajcie. Ja już się boję, że za chwilę normalnie spadnę. Ojejciu. O, ktoś jest... Y, ja jestem na drugim miejscu. Jestem na sześćdziesiątym siódmym stage'u. Może coś będzie można kupować. Kupować. Pack, pack. To, <laughs> co to jest w ogóle jakiś... Jest shop, shop. Zobaczmy, czy shop jest jakiś, że tylko za Robuxy. Katego... Stone. A, dobra. Można coś tu kupować. Okej, okej. Coś tam było, poczekajcie. Stone. Skips. Buy. Jeden skips, dwa skipsy.
dziesięć skipsów. Nie wiem za to, co się kupuje. Buy ml, buy mlp, mlp. Aha. Dobra, mam nadzieję, że to nie... Co ja to dotknęłam i to mi nie zaliczyło? Czy to mi zaliczyło, że mogę przejść dalej? Okej, to było podejrzane akurat. Czy to... Z... Nie, to, to zabija akurat. Czyli musimy tak po boku iść. Okej. Mm. siedemdziesiąt, słuchajcie, stage, więc się bardzo cieszę. Tutaj widzę, o, tutaj chyba nie możemy tego dotykać. Tak, miałam... Jak ja mam to przejść? Niby. O nie, słuchajcie. Patrzcie, ja to dotknęłam tak minimalnie. Tutaj musimy iść. Tutaj iść. Słuchajcie. O Jezu, to będzie trudne. Jak będę przy mecie i się zabiję, to nie wiem, <laughs> co ja zrobię. Dobra, słuchajcie, mamy tutaj teraz takie coś i myślałam, że spadnę na tym, ale nie, to jest kozac-, kozackie. Jeżeli chcecie taką jedną <laughs> grę, którą chętnie bym nagrała, bo jest to moja ulubiona gra, przynajmniej. Grałam z moją koleżanką z Kanady, Alą, którą, Ale, którą bardzo serdecznie pozdrawiam. Niestety już nie wróci do Polski, ale na jakieś wakacje może wróci. Więc no. No więc słuchajcie, więc się bardzo cieszę. No. Znaczy się nie cieszę, że nie wrócisz do Polski, ale dobra. Możemy... <laughs> No. No. Tak więc przechodźmy ten parkurek. Y, parkur, Boże, obby. Obby. <laughs> Obby. Chyba dzisiaj też nagram jeszcze jeden odcinek z Robloxa, bo tak, nie wiem, jakąś taką chęć mam. Taką, taką, taką chęć mam. Chęć mam. Chęć. Więc heads, heads, heads. Więc heads, heads, heads. Więc nie, słuchajcie, spadłam akurat po środku. Ej, jak się tak wybija, to można, słuchajcie, ej, czy można tu, nie, nie, nie. Nie, spadłam na inny stage, słuchajcie. Ej, ja już się bałam, że ten stage, uj, że ten stage, stage mnie po prostu zabiera na poprzedniej stronie, co był na dole i bym musiała to wszystko przechodzić od początku. Ale nie, spokojnie, nie wziął mnie. Daję się bardzo cieszę, słuchajcie, nawet już nie wiem, na jakim stage'u jestem. Jestem na siedemdziesiątym ósmym stage'u i nawet na to nie patrzę, słuchajcie. Dobrze, że gra, że poziomy się zapisują, że jak się jest na przykład.
Że się poziomy zapisują, że na przykład jesteś na siedemdziesiątym ósmym poziomie, no to jak wyjdziesz z tej gry, no to wtedy też jesteś na siedemdziesiątym ósmym poziomie. Więc to jest akurat spoko, bardzo się cieszę z tego powodu, ponieważ takie obby są nawet spoko, bo jest tu bardzo dużo i przejść, więc na pewno nie każdemu by się chciało przechodzić to od razu, więc pomyśleli. U, u, raz, nie, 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 poczekajcie, jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Nie, to się da, to się na bank da. Ogarnęłam to. Tak, ogarnęłam to. O Jezu. <laughs> Nie, co to, to jest w ogóle? Ojej, na farcie. Okej, słuchajcie, mamy tutaj taką linię straszną, której się naprawdę boję. I mamy wysoki stage, bardzo wielki stage. I wchodzimy sobie do góry po takiej drabinie białej. Okej, słuchajcie, jesteśmy już na trzydziestym, chciałam powiedzieć, na osiemdziesiątym czwartym poziomie, więc się cieszę bardzo. Czy tutaj jakiś, tutaj będzie mnie, raczej nie będzie mnie zabijać, więc się cieszę akurat. Ojej, <laughs> ile mamy już tych poziomów, słuchajcie, za sobą. Jest to wielkie, słuchajcie, obby, takie aż wielkie. Patrzcie, to jest po prostu szok, po prostu, no. <laughs> Nie wiem, czy byście to obby przeszli. O nie! Co ja zrobiłam? Nie! Słuchajcie, jeszcze raz musimy to przejść. Tutaj jak widzicie. Mój kot, jeżeli słyszycie mojego kota, to przepraszam was bardzo, ale no niestety nic na to nie poradzę. Mój kot musi z tyłu się bawić. Co ty robisz, kocie? <laughs> Jezu, szkoda, że nie możecie tego zobaczyć, ale jeżeli coś słyszycie w tle, chociaż wątpię, albo w sumie możecie słyszeć. Jakiego farta mam! O nie! Nie, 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 spadłam, dobra, jeszcze raz. Dobra, mamy czterdzieści pięć ml... coś. O nie, znowu! Ej, czemu tak jest? Dobra, z... co ja zrobiłam? Ja byłam na jednym klocku, jest... Sama spadłam. No czemu ja tak spadam? Dobra, nie chcę być na tym stage'u. <laughs> Dobra, słuchajcie. Jem... Skupienie, skupienie. Okej, przeszliśmy. Cieszę się. Okej, słuchajcie, przechodzimy kolejny stage. Szkoda, że nie możecie tego zobaczyć, co mój kot, ale jeżeli to bardzo słyszycie głośno, to to was bardzo serdecznie przepraszam. Jeżeli słyszycie, w ogóle tego nie słyszycie, to będę bardzo super, będzie mi super.
Co ona tam robi, słuchajcie? Bo jej tam miskę dałam, bo... No nie wiem, czy też słyszycie w tle, ale odkurzają tam, a mój kot strasznie się boi odkurzacza. I po prostu, no, no wiecie, musi przeczekać, aż będzie koniec odkurzenia. Nie wiem, czy to słyszycie. Mam też nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że wszystko jest git, gitara. Chyba, że nic nie słyszycie. Ale fajnie by było, gdybyście mogli to zobaczyć, ale no nie, niestety odcinków z kamerką nie mam. Na jakiś specjal to będzie na ileś y, tysięcy subskrypcji. No. Ech, tak więc dokładnie jeszcze nie wiem na ile. O Jezu. <laughs> Czemu ja spadłam? O nie, spadłam. Czemu? Co się stało? Co się stało i znowu spadłam? Co się stało? Co to było? Okej, słuchajcie, jesteśmy na dziewięćdziesiątym drugim poziomie. Jeżeli tego nie skitram, to będę na dziewięćdziesiątym trzecim poziomie. Poczekajcie chwileczkę, jeszcze sprawdzę, ile mamy tutaj nagrywarki. Ojej, no jeszcze tylko dwa stage sobie przejdę i już kończę odcinek, ponieważ jest naprawdę długi. Co to jest? Chyba jeden stage przejdę. Bo się boję strasznie. O Jezu. O Jezu. O Jeny. Okej, słuchajcie. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka. Kiedy będzie pięć łapek w górę, to nagrywam kolejny odcinek z tego obby. No. Mam nadzieję, że zostawicie kciuk. No i subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, żeby mieć powiadomienia o nowych filmach. I dajcie łapeczkę w górę. Tak, oczywiście, jak będzie, jak mówiłam, pięć łapek w górę, to nagrywam. I pamiętajcie na B S P robić mi pod hashtag Sofia Parkury. Mam nadzieję, kiedy zrobicie mi parkour, to będę wam bardzo wdzięczna. A ja wam dziękuję za oglądanie. No i cześć!